Dzień dobry, kochani. Jest już godzina osiemnasta, czyli zaczyna się robić wieczór. Chciałam Państwu przedstawić kwiaty, które nocą się otwierają, czyli wieczorem zaczynają się otwierać. Nazwa jest ciekawa, bo dziwaczki, czyli taka pasująca do tych kwiatów. Mam tu praktycznie chyba wszystkie odcienie. Jeszcze powinien być różowy, ale chyba tutaj jest, tylko jeszcze się nie zdążył rozłożyć. Przepięknie wyglądają te kwiaty. Do południa są rozkwitnięte. Potem zamykają się. I właśnie wieczorem, o tej porze, teraz otwierają. Wygląda to cudownie. Wysokość jest około metra tych kwiatów. Fajne są, bo się nie wywracają. Znaczy ja tu mam pod murem, pod domem, ale sądzę, że jakby ktoś w grządce sobie posadził, też będą pięknie wyglądać. Polecam te kwiaty. Poznałam ich niedawno, mam je dopiero trzeci rok, ale jestem zachwycona tymi kwiatami. I co najważniejsze, jest taka ciekawostka, że można je rozmnażać przez nasionka, takie kuleczki mają, lub wykopywać tak jak dalie. Także są dwa sposoby, nie zimują, to zaraz mówię otwarcie, nie zimują, ale gdy je wykopiemy lub pozbieramy nasiona, mamy cudowne kwiaty. Ciekawe, po prostu takie inne.